Cześć, dzień dobry. Nazywam się Kajo Rudziński, prowadzę KajoData i dzisiaj porozmawiamy sobie o błędach. Jest to kolejny odcinek z serii, gdzie dzielę się z Tobą błędami, jakie popełniłem w pracy i być może Ty ich unikniesz. Robię to także dlatego, żebyś wiedział, że nawet ktoś, kto robi na YouTubie i wydaje się takim specjalistą, takie błędy popełnia. I no, po prostu się zdarza i się uczymy. Tak? W kolejnym, w poprzednim odcinku dowiedziałeś się o tym, jak prawie zdropowałem e, historyczną bazę danych. Zdarza się, zdarza się. Nikt nie zginął. Chociaż czasem może, więc trzeba uważać. A dzisiaj kolejny błąd. Jaki błąd popełnia najczęściej analityk albo B I developer? Myślę, że to bardziej dotyczy tego drugiej, tego drugiej, tej, tej drugiej strony. Czy to jest tak, że pomyli jakąś formułę? Czy to jest tak, że mm, jakby coś tam pokręcisz i wyjdzie ci zły wykresik? Moim zdaniem nie, bo to jest błąd, który możesz relatywnie szybko poprawić. To znaczy, załóżmy, że tworzysz jakiś dashboard w Tableau, stworzyłeś wykres, przychodzi stakeholder i mówi, e, to trochę dziwnie wygląda. A ty mówisz, o faktycznie, tutaj coś zrąbałem, jest źle napisana formuła, Tableau albo może wcześniej w S Q L-u, muszę to poprawić, poprawiasz, done. Ale istnieje gorszy błąd. Dostałem fajne zadanie, które polegało na odtworzeniu pewnego raportu, który zajmował się analizą cen. Mieliśmy go wcześniej postawionego na narzędziu czysto S Q L-owym na kompletnie innej bazie danych, gdzie tam były po prostu dziesiątki widoków na sobie postawione i nikt już nie rozumiał, jak to działa. Znaczy było tyle tych layerów danych, że było zbyt, zbyt, zbyt złożone. Jakby sama myśl o tym, żeby to audytować, to po prostu głowa bolała. Nie było już osoby, której można było się zapytać. Dane pojawiły się w innej bazie danych, takiej bardziej reportingowej. Były dostępne i poproszono mnie, żeby jakby odtworzyć i napisać ten raport na nowo, na nowych danych, no i jakby stworzyć całe, całe narzędzie. I teraz na czym polegał mój błąd? Co się dzieje zazwyczaj w takiej sytuacji? W takiej sytuacji bardzo się jaramy, bo mamy stworzyć coś nowego, coś lepszego. Nie musimy poprawiać starego, możemy pisać na nowym. Ja się również bardzo zajarałem. No i zacząłem budować, i zacząłem tworzyć, i tam joinuję, nie joinuję. Później myślę, jak to poskładać w Tableau. No i pokazuję. Mm.
No i później wraca do mnie i tak względnie przyjęte, a później wraca do mnie koleś i tam mówi, że o, tutaj chyba coś jest źle. No ja sprawdzam, mówię, no to faktycznie coś tak jakoś dziwnie wygląda, ale to poprawię. Poprawiam, ale wychodzi z drugiej strony. I przypomina to sytuację, kiedy jakby próbujesz wcisnąć zbyt dużo rzeczy do zbyt małego pudełka. Nie, wciskasz jedno, wychodzi drugie. I tak samo jest z moim raportem. Poprawiam z jednej strony, psuję z drugiej. Myślę sobie, cholera, co się dzieje? No i co się stało? Teraz pytanie. Co zrobiłem źle? Dlaczego pojawiają się problemy? Czy problemy pojawiają się dlatego, że wybrałem złe narzędzie? Czy problemy pojawiają się dlatego, że niedostatecznie zebrałem wymagania od stakeholderów? Problemy pojawiły się dlatego, że nie sprawdziłem do końca danych, na których pracuję. Zaufałem informacji, którą otrzymałem, że dane są dostępne. Dane są dostępne. Wiecie, w świecie analitycznym to jest taki największy problem, nie? Że jakby nie ma danych, no to nie zrobisz raportu. I gdybyśmy tylko mieli dane. Um, no i w końcu te dane są. No to rzucasz się i zaczynasz na nich tworzyć. I tak też ja zrobiłem. To był mój błąd, bo raport był zbudowany, pojawiały się drobne błędy, a teraz ja musiałem się wycofać do niemalże początkowego stadium i powiedzieć, że de facto te dane nie są poprawne. Te dane, które, na których zbudowałem to wszystko. Kiedy ta informacja powinna się pojawić ode mnie? Na samym początku. Na samym początku tego projektu powinienem dokładnie sprawdzić dane, na których pracujemy. Jest taka reguła, ona chyba się nazywa Trust but verify. I jeżeli planujecie pracować z danymi, które otrzymaliście niedawno i to jest taka nowa rzecz i że super, że się pojawiają, tak długo nie było, nie zapominajcie o tym etapie. Nie zapominajcie sobie sprawdzić tych danych, bo to, ile czasu ja to później odkręcałem, no, odkręciłem ostatecznie. Ale trust but verify. I to jest lekcja na dziś. I to jest mój błąd, który popełniłem. Dostałem dane w końcu, tak długo wyczekiwane. Po prostu się na nie rzuciłem. Nie sprawdziłem ich i zacząłem produkować. Wymagania były dobre, zebrane od stakeholderów. Technologia wybrana, ok. Formuły, które tworzyłem, ok.
Problem był pod spodem. Problem był w rzeczach, które gdzieś tam się nie joinowały. Czemu się nie joinują, skoro joiny poprawne są? No właśnie. Dlatego pamiętajcie, sprawdzajcie dane, jak tylko je dostajecie, jeżeli macie tworzyć bardzo ważną rzecz. Bo w momencie, kiedy przejmujecie jakiś projekt, to każdy etap to już jest wasza odpowiedzialność. To tyle na dzisiaj. Pamiętajcie o lajkach i proszę podzielcie się swoimi błędami. Wasze błędy są dla mnie bardzo ważne. Ja się poczuję lepiej, że wy też popełniacie błędy. Inni się poczują lepiej. Wszyscy się poczujemy lepiej. Dzielmy się swoimi błędami. Wszystkiego dobrego.